Jest sobota, wieczór i w końcu mam czas, żeby wrócić do tego, co zacząłem, czyli do olimpiady. I pojawiły się komentarze, że, że ta geometria była trudna. Ja skończyłem na zadaniu trzecim i postaram się teraz zrobić to zadanie trzecie. Tym bardziej, że już miałem, mam pomysł na to zadanie, bo miałem okazję zerknąć na nie. No i tak, dana jest liczba całkowita dodatnia n, będąca iloczynem dwa tysiące dwadzieścia, dwa tysiące, będąca iloczynem dwa tysiące dwudziestu czterech parami różnych liczb pierwszych, czyli to jest, można zapisać jako P jeden, P dwa, P dwa tysiące dwadzieścia cztery. Czemu mówi się parami różnych? No bo jakbym wziął wzór, zbiór jeden, jeden, dwa i trzy, to ktoś by mógł powiedzieć, że te liczby są różne, no bo nie są takie same. A z drugiej strony nie są różne, no bo są dwie jedynki. Więc dodaje się to słowo parami różnych, że każda para ma być różna. Czyli jak wezmę parę tą, no to to nie, nie są różne, nie? Czyli to nie jest parami różnych. Ten, ten zbiór w sensie nie jest zbiorem parami różnych liczb. A czy jest zbiorem różnych liczb, czy takich samych liczb, to, to tego nie wiem. Lepiej, lepiej mówić e, parami różnych liczb i, i dlatego, nie? Wyznaczyć liczbę dodatnich liczb całkowitych k spełniających równość. No i teraz tak, ja sobie przede wszystkim zrobiłem przypadki. Niech e, n i k są względnie pierwsze, czyli N W D, n i k to jeden. E, czyli wówczas nasza lewa strona równości przybiera taką postać. No i k musi być w postaci P jeden, P dwa tysiące dwadzieścia cztery plus jeden. I tu mi przyszedł na myśl dowód e, nie wprost, że liczb pierwszych jest nieskończenie wiele. Jeszcze tylko wypuszczę kota. Ok, i tu przyszedł mi na myśl właśnie dowód, że liczb pierwszych jest nieskończenie wiele. E, zaproponowany przez Euklidesa. Nie wprost. Założył, że jest ich skończenie wiele i, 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 i konstruuje się taką właśnie liczbę i zauważa się, że ona nie jest podzielna przez żadną z P jeden aż do P, P dwa tysiące dwadzieścia. Nieraz nie będę się zagłębiał w ten dowód. Mm, można sobie doczytać go, do czego zachęcam. W internecie oczywiście, jak on przebiega. W każdym razie ta liczba nie jest podzielna przez żadną z tych liczb, nie?
No i K takie spełnia, takie K spełnia to równanie, nie? Czyli już mamy co najwyżej, co, co najmniej jedną taką liczbę, co najmniej tak, jedną taką liczbę. No i niech teraz N W D, N i K będzie jakieś D. Będzie jakieś D. Większe od jeden, D oczywiście co mówimy o liczbach całkowitych, dodatnich. D jest większe od jeden, no to wówczas nasza, nasze równanie przybiera postać n plus d to jest k. No i d dzieli n i d dzieli k. Skoro d dzieli n, to d musi być w postaci P I jeden, P I dwa, P I L dla jakiegoś, dla jakiegoś, dla jakichś indeksów I jeden i L, L, L liczb, dla jakichś L indeksów I jeden do I L. Dobra, no i co? No i w takim razie K, K musi być w postaci takiej D razy K prim, czyli to jest to P I jeden, P I dwa, P I L razy K prim. Ok. No to lewa strona równania, no to jest właśnie n plus d, czyli mamy P jeden, P dwa, tu mamy te wszystkie dwa tysiące dwadzieścia cztery liczby, plus d, czyli plus P jeden, P I dwa, P I L, to jest K, czyli P I jeden, P I dwa, P I L razy K prim. No to skróćmy przez to, przez co można. Przez to, przez to, no i tutaj się poskracają te liczby, no to przez P jeden, P dwa tysiące dwadzieścia cztery z takim daszkiem oznaczę może liczbę, która składa się po skróceniu już wszystkich, z iloczynu wszystkich liczb od P jeden do P tysiąc dwa, do P dwa tysiące dwadzieścia cztery bez P I L, B, bez P I jeden, bez P I dwa, aż do bez P I L. E, wiecie o co chodzi. Może już bez tego daszku, po prostu może jak, jakkolwiek ją oznaczymy. Tutaj jest już po skróceniu, może, może z taką kreską, obojętnie. No musi to być jakoś inaczej oznaczone niż to, e, bo to nie jest ta sama liczba. No i to by było K prim wówczas. No i to by było K prim. I teraz wiemy, że K prim nie ma już więcej wspólnych dzielników z tą liczbą. Czyli wróciliśmy do tego pierwszego przypadku. Wróciliśmy do tego pierwszego przypadku. K prim nie ma już wspólnych dzielników z tą naszą liczbą. Czyli największy wspólny dzielnik tej liczby i tej to jeden. E, czyli, e, żeby ta równość była spełniona, To K prim musi być takie. K prim musi być takie, czyli K musi być P I jeden, P I dwa, aż do P I L razy K prim. Na K prim to jest, no a K prim to jest właśnie, powiedzieliśmy, czym jest K prim. K prim to jest P jeden, P dwa tysiące dwadzieścia cztery z kreską plus jeden. Czyli K jest, mo-, mo-, możliwość dla K to jest taka, jedynie taka. Jedynie taka możliwość dla K. No to przedstawiają, czemu, czemu mówię jedynie, bo ja mówię tutaj słowo jedynie, jedynie, że K może być jedynie takiej postaci. To ta jedyność tej postaci wynika no, z tego równania tutaj, z tego równania, z tego równania, z tego równania. Także myślę, bo myślę, że nie trzeba będzie pokazywać, że innych K nie ma. Myślę, że nie trzeba będzie pokazywać, że innych K nie ma. No i teraz na ile sposobów możemy napisać takie K, jak mamy tysiąc dwadzieścia cztery liczby. Czyli musi, musimy wybrać no, co najmniej jedną tutaj. Tu nie może być jedynki. To nie może być jedynka, nie? No, no bo P, no, no jedynka nie jest wśród liczb P jeden, P dwa i tak dalej. Więc najmniej tu może być dwójka, mm, jeśli dwójka jest wśród tych liczb. W ogóle ułóżmy te liczby od najmniejszej do, najmniej, do największej i to, nie, to bez straty ogólności można przyjąć tak. Czyli najmniejsza, tak, taka pierwsza, może nie najmniejsza, powiedzmy pierwsza kombinacja, jaka przychodzi mi na myśl, to jest P jeden razy P dwa, P trzy, P tysiąc dwadzieścia cztery plus jeden. To to jest pierwsza kombinacja. No i, i wszystkie takie kombinacje. K to może być P dwa, P jeden, P trzy, P dwa tysiące dwadzieścia cztery plus jeden i tak dalej. Czyli y, aż dojdziemy do K równa się P dwa tysiące dwadzieścia cztery, P jeden, P dwa, aż skończymy na P dwa tysiące dwadzieścia trzy plus jeden. Tych jest dwa tysiące dwadzieścia cztery. Później możemy zacząć z dwoma liczbami P jeden, P dwa i tutaj będzie P trzy, P cztery, P dwa tysiące dwadzieścia cztery plus jeden. Taka liczba też spełnia nasze równanie.
No i teraz pytanie, aż dojdziemy do P dwa tysiące dwadzieścia trzy, P dwa tysiące dwadzieścia cztery, P jeden, P dwa, P dwa tysiące dwadzieścia dwa plus jeden. Ile jest tych liczb? Czyli na ile sposobów mogę wybrać dwie liczby spośród dwa tysiące dwadzieścia cztery, czyli dwa tysiące dwadzieścia cztery nad dwa. No tu mamy dwa tysiące dwadzieścia cztery nad jeden. No i okej, to już mm, tak jak mi sugerowaliście w komentarzach, ja pomyślałem na początku podzbiory liczb dwa tysiące, podzbiory tego zbioru. Mm, no nie, nie, nie jest to prawdą. Teraz widzę, że mm, w kolejnej takiej sekcji będzie dwa tysiące dwadzieścia cztery na trzy. A chociaż jak się to wysumuje, to może być. No i, i tak dalej, tych sekcji trochę będzie, aż będę wybierał dwa tysiące dwadzieścia cztery nad dwa tysiące dwadzieścia trzy, nad tym przypadkiem się zatrzymam. Tutaj K będzie P jeden, P dwa, P dwa tysiące dwadzieścia trzy, tu będzie P dwa tysiące dwadzieścia cztery plus jeden. No i ich będzie też mm, dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i tyle. No i tyle. Aha, no i jest jeszcze jeden przypadek, kiedy K jest równe takie. O tym trzeba pamiętać. No i K jest równe P jeden, P dwa tysiące dwadzieścia cztery plus jeden. I to jest jeden przypadek, czyli dwa tysiące dwadzieścia cztery na dwa tysiące dwadzieścia cztery. No to w sumie dobrze myślałem. To jest to plus to, plus to, plus to, plus to. Czyli suma po k od k równego jeden hmm, do dwa tysiące dwadzieścia cztery, dwa tysiące dwadzieścia cztery nad k. A to jest suma od k równego zero do dwa tysiące dwadzieścia cztery, dwa tysiące dwadzieścia cztery nad k, odjąć dwa tysiące dwadzieścia cztery nad, nad zero, czyli jeden, czyli to jest mm, dwa do dwa tysiące dwadzieścia cztery odjąć jeden. Tak myślałem, ale pojawiły się komentarze pod tą odpowiedzią, że jestem blisko, ale nie do końca. Czy ja liczę tutaj permutację? Nie, nie liczę permutacji tych, tych liczb. Nie liczę, nie liczę. Jeszcze się zastanowię.
A jakbym miał coś takiego, trzy silnia przez dwa silnia razy jeden silnia, trzy, no, no racja, trzy. No nie liczę permutacji i takie K pasują tutaj, nie? Takie K pasują. Jak wstawię, póki co, póki co wiem, że jak wstawię te dwa tysiące dwadzieścia, dwa do dwa tysiące dwadzieścia cztery odjąć jeden liczb właśnie takiej postaci, ja tą postać przepiszę tutaj P I jeden, P I dwa, P I L i tutaj będzie liczba bez tych P I jeden, P I dwa i P I L. Oznaczałem ją tak. Jeśli wstawię mm, takie K, no to oczywiście to razy to i to razy to, no to to jest to N plus N W D, N i K. Są wszystkie możliwości, jakie może mieć największy wspólny dzielnik N i K. A co jak K jest wielokrotnością N? Może nie L, bo L jest już zajęte. Jak K jest wielokrotnością N, to będzie trzeci przypadek. To wówczas mamy N plus największy wspólny dzielnik, to jest J razy N, czyli J może być dwa, czyli K może być jeszcze dwa N i wówczas też jest ok, bo największy wspólny dzielnik jest N, czyli K może być w takiej postaci dwa, P jeden, P dwa, P dwa tysiące dwadzieścia cztery i tej postaci nie wliczyłem tutaj, więc odpowiedź finalna powiedziałbym, że to jest dwa do dwa tysiące dwadzieścia cztery. dwa do dwa tysiące dwadzieścia cztery, że tyle jest liczb K. I jak pokazać, że więcej nie ma? Jakby, no to pokażmy, spróbujmy wykazać, że więcej nie ma. Może, może tutaj polegnę na tym dowodzie. Niech K będzie większe od N i, yy, i co jeszcze zakładam, że K jest różne od dwa N. To wówczas yy, N dodać N W D, yy, N W D, N i K ma być równe K. Ta liczba dzieli K i dzieli N, więc mogę skrócić to równanie przez to. I to niech to będzie D dodać K, no to mam N przez D plus jeden równa się K przez D, czyli jakieś N prim plus jeden równa się K prim. No właśnie, czyli to jest ten największy wspólny dzielnik. Największy wspólny dzielnik. Yy, Największy wspólny dzielnik K i N i później K' musi być takiej postaci, gdzie już nie ma wspólnych dzielników. Ok. Moja odpowiedź to to. Aż zerknąłbym do, do odpowiedzi. Zadanie trzecie. Tych nawet nie czytałem odpowiedzi. dwa do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ok. No, no, dwa tysiące dwa do, dwa do dwa tysiące dwudziestego czwartego. To jest też moja odpowiedź, tak jak, tak jak powiedziałem. I tu bardzo ładne rozwiązanie, e, bardzo ładnie opisane rozwiązanie, jak widać.